Cześć wszystkim, z tej strony BroLuk i zapraszam do oglądania Gramy w Scrolls. Pograłem trochę, głównie przeciwko AI i trochę pograłem też szybkie mecze, nazbierałem tego złota. Te quick match to jest już multiplayer z innymi graczami. Niezbyt mi szło tym przygotowanym deckiem growthu, wzrostu. Parę razy wygrałem, ale głównie to były przegrane. Jednak trzeba zmodyfikować ten podstawowy deck, podstawowe deki chyba, te gotowe. Z tego co czytałem, no, nie są takie dobre. Może bym w tym odcinku kupił z jeden zwój, zobaczył co będzie. Nie chcę wydawać pieniędzy, ponieważ w przyszłym tygodniu pojawi się nowy patch do gry, w którym będzie możliwość kupowania nowych 44, między innymi nowe zwoje dodają. I one będą do kupienia tutaj wybrane. Także warto oszczędzać. Także dwa nowe gotowe deki będą. One będą mieszane, chyba natura i order, znaczy growth i order i nie wiem, energia chyba i decay. Nie jestem pewien teraz, jaki ten drugi jest. A także dodadzą nowy tryb Judgment. Będzie to podobny tryb do tego, co było jest w Hearthstone. Za 1000 złota lub chyba za 100 shardów czy coś takiego będzie możliwość zagrania 5 meczy. Będziemy budowali talię tylko z 45 kart, które nam dadzą twórcy gry za każdym razem, jak wykupimy ten dostęp do Judgmentu. I wtedy budujemy deck z tych 45 kart, deck 30 kart, talię 30 kart i rozgrywamy nią 5 meczy. Po ukończeniu tych 5 meczy dostajemy jakieś tam nagrody. Im więcej wygranych, wiadomo, tym lepsze nagrody. Okej, to będzie za niedługo dopiero w przyszłym tygodniu, jak to nagrywam. 21 października ma wyjść ten nowy patch. Okej, co w tym odcinku to dalej będę kontynuował. Na razie nie chcę tych quick meczy grać. W sumie miałem kupić sobie zwój jakiś jeden. Pytałem się ludzi, najlepiej kupować randomowe zwoje. Na początek kupmy jeden, zobaczymy co będzie. Order zwoju, czyli na razie jakieś wzmocnienie. Zwyczajny common jest napisany przynajmniej. Okej, nie kupuję, nie chcę wydawać tych pieniędzy. Zobaczę, w przyszłym tygodniu będą duże zakupy. Zagramy w kolejną próbę tutaj.
Testing Ground, tereny treningowe. Kolejny łatwy, to powinno łatwo pójść, ale 300 już złota za to jest. Zniszczy 3 totemy przeciwnika. 8 życia mają i przeciwnik zaczyna z dwoma zasobami wzrostu growth już na początek, czyli mocniejszy trochę od nas jest. No tak jak widać ma tutaj. Dobra, okej, co mi dadzą na początek. O, dosyć ładna ręka mi się tu trafiła. To wywalimy sobie i zagramy Eagle Eye. Dostajemy jakąś jednostkę. Mroźnobrody, Frostbeard. Zagrał tu studnię życia. Co teraz bym chciał poświęcić? To może... Czy jednostkę chcę? Nie. Zrobię tak jak on. Zagram studnię też. Okej, zakończę turę. Dalej gram tym gotowym deckiem oczywiście, ponieważ jeszcze tam nic nie mam pisanego. To mogę poświęcić, nie lubię tego czaru. Bardzo nieużyteczny. Może jak ma się dobre karty, dużo kosztujące, ale w tym gotowym deku prócz karty jednej za 6 to nie ma takich drogich. No. Każdą rundę są leczone jednostki. To bym może zostawił, to przerobimy sobie na energię tu, na wzrost. Ten dosyć długi ma ten cooldown, odliczanie. Countdown raczej, nie cooldown. Poświęcić zasoby, ok. Tu wezwał jakiegoś stwora, zobaczmy. Leczenie, niepotrzebne mi to. Może bym buffnął tą studnię, to zawsze ona będzie... No i w sumie sama się leczy też. Specjalnie nie dostaję żadnych istot do zagrania, jeśli teraz nie dostanę. Wilka wezwał. O, Jarla mamy, czy... Przesuniemy go tu. Tylko że wtedy go mogę stracić. Może bym poświęcił na dwie karty, może dostanę jeszcze jeden. Może bym mu dał i się nie ruszy. Tutaj zagram mu Dryadic Power. Dostaje jeden ataku, 3 punkty życia, ale jego ruch jest zmniejszony o 1, czyli nie będzie się mógł ruszyć w ogóle, ale to będzie tu na stałe, może być coś takiego. No, bym zagrał to jeszcze może tego jednego brodego Frostbearda w tym rzędzie. Pięknie wilka mu zniszczyłem. Tu zagrał kartę jakąś, to jest chyba rzadka, tak. Brat wilk. Tu dosyć mocno ma tą linię. Chcę poświęcić jeden zasób. Poświęcę.
Ten będzie atakował, może ma dużo życia, nie powinien zginąć. Może go przesuniemy tu i tu zagram Brata Wilka. Tą kartę sobie zostawię, w przyszłym poświęcę ten zasób, on jest dosyć dobry, jeśli będzie otoczony Jarl. O, pięknie, wilk, nawet można go poświęcić. Ma nie Relentless, czyli no, te przebicie, że dalej atakuje. I za każdą istotę Kinfolk, czyli głównie z tego Growth to są wszystkie tutaj Kinfolk, ludzie, Human Kinfolk, dostaje jeden ataku, czyli jak go tu postawię, to dostaję 3 ataku dodatkowo, czyli będzie miał 6-6. Relentless, jak to? Nieustępliwy na polski język musimy. Jak widać ma 6-6, dosyć mocno, teraz będzie czyścił tą linię, ci będą czyścili tę linię i... O, ciekawa karta, tej nie widziałem jeszcze. Zwiększył tu komuś. Okej, mam dosyć dużo już zasobów, 7 aż, jeden więcej od niego. Ale nie mam kart, muszę sobie jakieś tu zagrać. To by było dobre teraz zagrać tego tu. Czyli będzie miał 7, 6, to jest też Kinfolk. Dostaliśmy kartę, której nie chcę zagrywać. Chyba stracę tutaj tego. Powinienem zniszczyć ten totem w tej rundzie. Będzie ok. Mogę tutaj temu dać osłonę. I skończę. Tu zniszczono ten posąg druidyczny jakiś. A, to jest miejsce pochówku druida. Zmniejsza ruch. Nie potrzebuję tego, ponieważ tak. Czy chcę studnię? Tych bym tu przesunął, niech atakują ten rząd. Ten by mógł... No, stracił niestety ten. Ech. Może bym zagrał... Ile tu ma? 1, 1. Ten będzie w przyszłej turze atakował. To mi nic nie da, jak zagram to... A nie, on ma... Nie, to mi nic. Zostawię to tak jak jest. Dosyć banalny ten trial jest, ta próba. Też zagrał tego Jarla.
<laughs> Czy chcę? Poświęcę tą kartę. O, pięknie, weterana dostaliśmy. Jedna z lepszych kart. Natychmiast atakuje. Czy bym chciał ich buffnąć w tej turze? 3, ten by zadał 5, później 3. <laughs> Nie ma co wiele myśleć w sumie, ponieważ i tak to wygram raczej bez problemu. Nie, poczekam do przyszłej rundy. Tutaj zrobię tak, że tego przesunę, nie będę nim atakował. Tu zaatakuję tamtego tutaj. Wilka tu nie, nie mogę, już nie mam zasobów. Dobra. Bez problemu sobie z tym poradzę, tą próbą. Mimo że zaczynał przeciwnik z lepszymi zasobami w ogóle. Teraz by ten zaatakował. On ma tego nieustępliwego. No nie, zniszczył mi tutaj. Zniszczył mi dwa teraz do ataku. Pięknie. Zrobię to tak, że tak. 8 będzie miał nadal. Ten ma 8, czyli zniszczy to. Ja bym mógł kartę poświęcić nawet. Czy coś ciekawego tu mam, żeby zagrać w tej rundzie. To będzie 8, 10 będzie miał, czyli ci padną tu. 10. Jeszcze nawet zada totemowi obrażenia. Chyba żebym to zrobił tak, że ten wilk pójdzie tu sobie. Tu zagramy tego wilka, jego cooldown się zmniejszy. I zobaczymy, ile obrażeń będzie. Niestety 1. 10 kolejne złota, czyli da się zawsze. No już tu beznadziejnie teraz już. Mogę w sumie wilka nawet zagrać. Poświęcę to sobie. Może bym chciał nawet stracić tych, żeby... Nie, to wtedy ten mi zginie. Mogę tego leczenia poświęcać. Chyba żebym to zrobił tak. Rzucimy czar. Studnię leczenia, żeby w tej turze to zakończyć. Wyleczy go, rzucimy czar. I zakończymy i padnie ten idol i próba za nami. Bez problemu. Sporo złota naprawdę. Okej, jaka jest następna?
Zniszczyć 3 totemy, tylko 3 życia i z trzema jakimiś królewską piechotą. Zaczynam, czyli dosyć dużo jednostek jak na początek, 250 zł. Standardowa talia, a ci. No oni są, jak są ustawieni w rzędzie, to każda istota dostaje jeden punkt życia dodatkowy. Czyli dosyć mocne to jest. Co będę chciał zrobić na początek, to może bym się tego pozbył, ponieważ tego nie potrzebuję, a przyzwę tego wilka zawsze coś. Na początek jest dobry. No nie, dostał jeden punkt życia, jak widać znowu więcej. Tu ma... Jeśli go tu przesunę, to on zginie zaraz. 5 życia tylko mają. Żebym go wzmocnił, to na pewno przetrwa ten atak. Ten jest dosyć dobry, ale na razie nie ma na to zasobów. Tu dostaję 2 życia, też przetrwam ten atak, jeśli bym tak to zrobił. Przesuniemy go tu. Teraz oni zaatakują, czyli 4 życia dostaniemy. No nie, tego na to nie liczyłem. Coś takiego zrobi. To jest troszkę teraz problem, ponieważ to zagramy, to poświęcimy na zasób sobie. I tu mamy tą linię dosyć chronioną. Jeśli któryś z nich zaatakuje, to dostanie obrażenia, ale pierwszy będzie i tak wilk. No już zakończył. Czy teraz ja to chcę tak zrobić? Wilk zaatakuje. Poświęcę ten zasób, tego jeszcze nie zagram. Frostbeard, Mangy Wolf. Zostawię go. Nie zginie i tak, jeśli jednego bym zabił nawet. Okej. Muszę się ich pozbyć. Jedną kartę mi została. Teraz tego, jak tego się nie spodziewałem. Miałem zamiar zagrać tego. Wtedy te odliczanie by mu się zmniejszyło do zera. Czy chcę to zagrać, tą studnię? Może zagram tak. Tego wilka zostawię. Przydałby mi się. Nie, teraz on jest nieużyteczny, ale zasób jeden jeszcze. I co teraz? Ale beznadziejna karta.
Ciernie tu postawimy. Nie mogę poświęcić. Już ponieważ dobrałem karty. No nie. Tam gdzie zagrywam ten, to on mi przesuwa te ciernie. Dosyć fajna karta teraz mi przyszła. Jeszcze lepsza nawet. Pięknie. Oko orła zagrałem, czyli kolejna istota z mojej ręki do gry wejdzie. Dwa ma, czy jakbym ją tu zagrał? No nie, jeszcze jedna istota. Przyzwiemy ją i kolejna karta mi dojdzie. No to tem nieźle. Przyda się. Ok. Zakończę to. Dosyć sporo kart teraz dociągnąłem. Oni w następnej turze zaatakują. Czy chcę je tracić, te siostry? Nie. Co zrobić? Dobiorę karty jeszcze. Zobacz. O, pięknie. Mogę zagrać to na osłonę. By mieli się ciężej przebić. I nawet zagram sobie jeszcze jedną studnię. Dzięki temu więcej życia będzie leczone tutaj. Czy chcę, żeby oni się mi przesuwali? Nie chcę. Unieruchomię tego. Mam sporo tutaj teraz jeszcze opcji. Ten totem by się przydał. No, tylko zniszczyli to jedno. Ale teraz zaatakują te siostry. To by była niezła opcja. Dwa ataku dostałyby, czyli po trzy, bo jeśli zagrałbym ten totem, to na stałe, ale tylko po jeden. Czyli póki atakują, zwiększę im atak i pozbędę się tej linii chociaż. Czy chcę tego poświęcić? Na karty niech będzie. Nawet wilka dostałem. Zagram kolejnego. Wilka raczej nie chcę, poświęcę go w przyszłej turze na coś, na dobranie kart albo na zasób. Tego się nie spodziewałem. Wszystkie jednostki w tej linii dostały po jeden życia, obrażeń. I totem dostał dwa obrażenia niestety. Okej, teraz ja. Tu mi troszkę... Nie, i tak go poświęcę. Wilka sobie tu zagram. Tu będzie się nie przebije i tak. Może być to... Okej. Tą linię muszę oczyścić zdecydowanie.
Co nie będzie łatwym zadaniem, ponieważ to poświęcimy na zasoby. Pięknie, weteran. To super mi się trafiło. Zagram go z tyłu tu. I teraz zaatakuję jednego, się już przynajmniej pozbędę. No trochę trudniejszy ten trial, ponieważ więcej tych jednostek jest tutaj do pozbycia się. Teraz wilk zaatakuje. No i niestety nie zabije. Nie, chyba że zagram totem przecież. Okej, czyli po jeden ataku dostanie. Czy chcę tego? Ten dosyć fajny jest, ten zasób jeden. Zawsze coś. Weź, miałem go z tyłu zagrać. Ej, co ja zrobiłem? Ale go mogę przesunąć zawsze. Jest. Dwa obrażenia, to wilk przetrwa to. Czy chcę poświęcić coś na karty, ponieważ mam 6 zasobów. O, nawet jeszcze jeden. Kurczę, nie mogę go zagrać, ponieważ już nie mam zasobów. Okej, jeden padł z tej linii. Przesunął mi tego, no nie. Teraz będzie on atakował, czyli mógłbym zniszczyć tego totema na... Czyli tak zrobię. Tu zagramy tego. Dociągniemy sobie kartę, jeszcze zobaczymy, co będzie. To... Mógłbym sobie nawet totemy ulepszyć tu. Zniszczymy ten jeden. Idol znaczy się. Dlaczego ja to cały czas totem mówię? Ok, jeden idol z głowy. Zostały dwa do zniszczenia. <clears throat> Tutaj się ładnie studnie wyleczyły. To jak są dwie studnie, to jest super. Poświęcimy to na karty. Sporo tego mam teraz. Ten bym, jakby mu to zagrał, by miał 6, czyli on ma także nieustępliwy. Czyli ci dwaj zginą. Bez problemu, ładnie. Czy coś bym chciał zagrać jeszcze? Tego przesuniemy tutaj. Może na tego zagramy Ranger's Bane, czyli 3 punkty trucizny na 3 rundy, czyli po jednym punkcie obrażeń. Tego się nie spodziewałem, co się tu stało, że ten wilk mi zginął. No nie. Wrócił mi go do ręki? Czy... Do ręki mi go wrócił. Kinfolk's Brave, odważny. Super karta, co tu atakuje. Dlatego jego będziemy chcieli z tyłu trzymać sobie. Jedną kartę z tych rali poświęcę na zasób jeszcze. Chciałem przyzwać wilka.
Tego niestety już nie ruszymy. Czy chcę tą aurę zagrać? No nie, nie chcę. Dobra. Zmarnowany atak tutaj był. Jeszcze raz dostanie obrażenia. Bo ta linia tutaj jest straszna po prostu. Okej. Mamy 7 obrażeń. 7 zasobów. Wezwiemy tu sobie wilka, żeby chronił tego. Co chcę, to dwie karty. Może wzmocniłbym tego, czyli bym miał o jeden dłużej ten countdown, ale więcej obrażeń, więcej życia. Co w tej mi jest tu potrzebne bardzo. Dobra, tego się tu pozbyliśmy, czyli ten idol padnie w przyszłej rundzie. Tutaj w sumie jeden nawet został tylko do załatwienia. 5 ten przetrwa. Czy bym jak zadał obrażenia? Chyba żebym to zrobił tak. Dwa razy ten czar rzucę już. I zniszczę te dwa idole i to będzie koniec. Cóż więcej kombinować. Pięknie, kolejne 347 zł. Sporą ilość już tu posiadamy. Ok. Kolejne dwie próby za nami. To nie zrobiłem. A, Men's at Arms, a Men at War teraz będzie. Ok, w tym momencie zakończę odcinek. Trzymajcie się, do następnego razu.